Yo, siemanko, z tej strony Zuzia i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj będzie to taki pierwszy odcineczek z Brawl Starsa, ale ja już dużo grałam, więc no widzicie, mamy tutaj 2726 pucharków. Mamy Nity, mamy skiny nawet do Nity. Tu jest taki skin do Nity tutaj, a tu jest zwykła Nita. Jeszcze mam skin do Colta, Banity Colta, to jest zwykły Colt. Do kogo mam jeszcze skin? No tak, do Barleya mam skin. To jest zwykły Barley, a to jest złoty. Właśnie Rico mi się niedawno trafił. Gram nim. I patrzcie, tutaj mamy Spike'a. On jest legendarny. Z Build Box mi się trafił, czyli z takiej niebieskiej skrzynki. Teraz sobie zagramy może. No wielkiej gry mam już za 3 dni to nagramy, więc starcie albo zbiorę. Dobra, zadymę. Pochwalę się moim skinem. Dobra, więc robimy. Dobra, nagrywa się. Dobra, lecimy. Jezus. Dawać, dawać, dawać tego El Primosa. No, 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 no. Nie, ja sam następny sobie Rosę. Wybieram Rosę, bo Rosa to jest dobry zadymiarz. A nie, zostaw mnie. Jezus. Jezu, ale mam szczęście. Jezu, brońcie! Jezu, brońcie! Jezu, brońcie! Brońcie! Mogę się na tym odcinku trochę drzeć. Więc nie hejtujcie mnie, bo mogę się na tym odcinku drzeć, bo ja tak zawsze w Brawl Starsie mam. O, mamy ulta. Fajnie nawet. Dobra. Dobra, i przy El Primosie. Uwaga. Idealnie. Jezu, ja się pomyliłam, że ja mam piłkę, a to ona ma piłkę. O kurde. Jest! Nasza Popo strzeliła gola. Dobra. Ja już dużo gram w Brawl Starsa i można tak to nazwać. Nagrywamy pierwszy raz z Brawl Starsa na moim kanale. Więc nie hejtujcie mnie. Dobra, dawaj! Dawaj, ja przed ich bramką postawię misia. Jezu, dawaj! Jest! Popo! Dzięki tobie rozgrywka jest zakończona. O, idealnie, jestem gwiazdą gry. Dobra, mamy po 2-3 żetonów, ale już się skończyły niestety.
I dobra, ustawiam sobie na starcie solo. I teraz wchodzimy do sklepu. Tutaj mamy mega boxa na przecenie, ale widzicie, jestem biedakiem w gemach. Dobra, czekajcie. Mi się mega podoba ten skin do El Primo. Czekajcie, tylko sobie tutaj przestawię to. I uwaga, ja bym chciała sobie kupić to. Ja sobie takiego, no wiecie, tego właśnie buildboxa, tego fioletowego otworzyłam sobie i przez to mam teraz tylko 500 tych różowych, ale zobaczymy. Nie, nie ma Nadi. Chciałam z nią pograć, ale dobra. Widzicie, teraz ja na starciu, ja zawsze sobie biorę na starcie albo Rose, albo El Primo. Bierzemy Rose, bo jesteśmy dziewczynami, więc no Rosa to moja ulubienica ogólnie. Ale ją ma na słabej randze, a już to ma na 20. Więc nie hejtujcie mnie, że Rosa to jest nasza ulubienica. Musisz być na 20 rangę. Ale wiecie co? Ja zrobię koło fortuny, na którym zadymiarzu mam wbić 20 rangę. Tam nie będzie nity, bo no wiadomo, już nitę wbiłam. Dobra. Timon. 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 <laughs> Nie trafił. <laughs> Ale głupek. Haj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 . Nie, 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 nie. Zginę, zginę, zginę. Zginę. Jezu, ale to był meczek. <gasps> Wejdę tu. Ale lepiej nie. Dobra, nie wiem, po co tam jest ten Power Cube, ale niech sobie tam leży. Może zniknie. Jezu, tam był El Primo. Dobrze, że na mnie nie napadł. Czekajcie, bo tutaj możemy mieć drobne problemy z Wi-Fi. Teraz robimy tak. Hops. Ja przed tym troszeczkę sobie rundek zagrałam i zdobywałam ciągle pierwsze miejsce, jak coś. Dobra, chodź tu. Hopsalala. Jezus, stąd spadam. On ma super umiejętność. Jest tutaj nadal ten piesek? Dobra, nie ma. Zginął. Jezu, czemu ja tak powoli chodzę? Nie no, patrzcie. To jest nienormalne. O. Nie no, nienormalne. <laughs> Hops! Jezu, ja mam 4 power cubesy na 8. Ja sam sobie nie dam rady.
Jezus Maria! Jezu nie! Jezu nie! Jezu nie! Nie, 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 nie! Nie, zostaw mnie! Jezu, ale to będzie długo trwało. Rosa przeciwko Rosie! Hopsa, la, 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 la. Nie, nie, to wygram! Wygrałam to! Jezu! <laughs> Ona miała 8 power cubesów, ja 4 i ja to wygrałam. Tra la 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 la. Dobra, lecimy. Może kolejny odcineczek nagramy z moją siostrą, Werą. Ja zobaczę, czy to się nagrywa. O, jakiś keko się tutaj dobija, ale my damy nie przeszkadzać. Żeby nam nikt nie przeszkadzał w odcinkach. Wiecie co, jak będę miała więcej gemów, to kupię dla was tego Elbrowna. Teraz go wypróbujemy. I zobaczymy, jak nam pójdzie z wypróbowaniem go. Ja bym chciała mieć bardzo tego dużego robota. Nie wiem, czy tak się da. Chyba na prywatnym serwerze się da. Ale on jest gigantyczny. Już tak szybko ult? O Boże święty. A, ej, on mówi tak a. Hops. Jezu, ale on jest fajny. Mega, uwielbiam go. Kupimy go na następnym odcinku, jasne? Haja, a, bam, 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 bam. Ba, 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 bam. Pepa. Bam, ba, bam, ba, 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 bam. Dobra, lecimy z tym, goście. Ba, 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 ba. Ej, fajny jest misiek, ten a. Dobra, nie będziemy go próbować już więcej. Ej, ale on mi się podoba, jeszcze 5 dni. Do niego też 5 dni, do niego 19 godzin. Ale ja sobie kupiłam skina do Nity, więc no. Dobra, ej. Ej, czekajcie, bo mi tutaj będzie coś wskakiwać. O, dobra. Tak zrobimy. Oczywiście zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Kliknąć w ten czerwony przycisk na dole, subskrybuj i dać łapkę w górę. Dobra, lecimy! Lecimy z tym! Lecimy! <laughs> Nie no, żartuję, lecimy. Nie, tutaj Sandy będzie. Ona będzie mnie prześladować. Ona będzie mnie prześladować. Ona będzie mnie prześladować. Nie, ja idę od tej usta, czy jak ona się nazywa. Idę od niej. Te usta to są niedobre. <laughs> Pamiętajcie, kolce to... No, kolejne usta. Ciekawe czemu. Ciekawe czemu kolejne usta idą.
No idź lepiej, bo ja mam tyle HP. Zaraz będę mieć milion. Postaram się dla was wbić kilka skrzynek na kolejny odcinek. Ja się boję w krzaczki wejść, bo mogą by tam wyskoczyć. Ktoś może tam wyskoczyć. Dobra, lecimy z tym! O kurde! Kolejne usta. A czy te usta to już widziałam, ale po prostu te usta to mnie prześladują. Nie, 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 nie. Pięć zadymiarzy, nie. Lecimy! Lecimy! Ja się boję wejść w te krzaki. Lecimy! O, tam jakaś Jessie! Jessie! Jessica! Jessica! Oj, dziabnął mnie. Jezu! Jezu, bijcie się między sobą, a nie mnie! Jezu, nie! Nie! Pik, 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 pik! Jezu, jak ja to zrobiłam? Lecimy! Jestem uwięziona. Lecimy! Lecimy! Ha, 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 ha. Halo, halo, jesteś Gracjan? Oj, dziabnął mnie. Dobra, lecimy z tym! Lecimy! Dawaj, dawaj te usta! No nie! Te usta są jakieś głupie. Oj, no idź, idź. W końcu się zabijesz w tej strefie. Ha, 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 ha. Ha! Rosa między Rosa. No serio? Z usta? Z usta? Jak? <laughs> Nie no, to jest cudo, jak ja wygrywam. Lecimy! Dalej. Kilku mi żetonów brakuje, żeby mieć skrzyneczkę. Dobra, jeszcze raz gramy. Ej, ale mi się to podoba. <laughs> Ile w ogóle minut już tego odcinka? 11. Uhuhuhu. Dobra, dawać. Musimy znowu ten mecz wygrać. Jesteśmy takimi prosami w Brawl Stars, że to jest nienormalne, no. Ale dobra, ważne, że wygrywanko jest. Lecimy! Lecimy na ośle! <laughs> Lecimy na ośle! Latamy na ośle.